Przykład rozmawiać z tymi modelami językowymi, coś.
Ja wolę porozmawiać z żoną, naprawdę jest ciekawiej, inteligentniej, bo to jest żywa inteligencja. Z ludźmi powinniśmy rozmawiać. Ja oczywiście się tym interesuję, wie pani, siłą rzeczy, nie sposób nie zasięgać informacji na ten temat, no ale ja bym chciał widzieć w tym pozytywy, raczej nie. Kiedyś bano się kolei żelaznych, że krowy przestaną nieść mleko, boimy się 5G, wie pani, że to na nas ma bardzo zły wpływ i słusznie pewnie. Człowiek boi się wszystkiego, bo boi się na wszelki wypadek. Jesteśmy jedynym gatunkiem na Ziemi, który boi się a priori, boi się do przodu, a nie boi się wtedy, kiedy powstaje zagrożenie. To my tworzymy zagrożenia. I ja myślę, że jeżeli coś tworzymy, no to tworzymy po to, żeby to służyło ludziom, a nie działało przeciwko ludzkości.